Ry. Zaufanie.
Cześć, witam w drugim odcinku Porysowany. Dzisiaj temat jajecznej tempery. Technikę tą stosował często Leonardo da Vinci.
Hey, hello. I'm a Leonardo da Vinci.
Głównymi składnikami przede wszystkim były żółtka jajek najzdrowszych kur. Nawet chyba wiem, kto dobrze na ten temat może coś powiedzieć.
A piąte jajko tutaj mam, to jest od kury, którą ja osobiście znam.
Kolejnym składnikiem była woda deszczowa, później zastąpiona wodą destylowaną.
I'm singing in the rain.
Jeśli nie macie wody destylowanej, zwykła kranówka też może być. Leonardo się nie obrazi.
Seriously?
Ostatnim składnikiem była odrobina białego octu winnego.
This is the baking soda and vinegar challenge. Now then, baking soda cleans, and people use that to brush their teeth. Okay, and so vinegar cleans also, and you clean your house with it. So you could probably clean your teeth with it. So together, it probably like get your teeth really, really white. So how long can you keep this in your mouth? I guess, you know, to get it really, really white. All right, here we go. I think this is a challenge with some good benefits. Okay.
No dobra, my oczywiście w ten sposób nie będziemy mieszać. Ważne jest dla nas tylko to, aby żółtko było maksymalnie oddzielone od białka, a nawet jeśli chcemy być bardzo dokładni, to dodajemy tak naprawdę sam środek żółtka.
Wszystko razem mieszamy i możemy tak na dobrą sprawę dodać jeszcze do tego jakiś inny kolor oprócz białego. Wszystko zależy od nas, jaki chcemy uzyskać kolor farby. Ja nie mieszałem za bardzo, ponieważ tak na dobrą sprawę chciałem zobaczyć, jak sama tempera będzie reagować z tymi wszystkimi składnikami. Przyklejamy naszą kartkę taśmą dwustronną, tak żeby nam nie jeździła po całym blacie i zaczynamy nakładać pierwszą warstwę. Ważne jest też to, czy chcemy robić sposobem na sucho, czyli tak na dobrą sprawę maczamy pędzel tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zmieniamy nasz odcień, czy też chcemy to robić na mokro. Ja spróbowałem wpierw na sucho, nakłada się to bardzo ciekawie, dość dobrze kryje, natomiast wysycha w tak szybkim tempie, że możemy od razu nakładać kolejne warstwy. Czarny kolor, który tutaj nakładam jako tło, możecie tak na dobrą sprawę nałożyć na samym końcu. Jeśli jesteście osobami, które mają predyspozycję do paćkania naokoło, to rzeczywiście tło zostawcie sobie zawsze na koniec. Rzęsy to jedna z trudniejszych rzeczy w zależności od tego, jaki macie pędzelek. Jeśli macie jakiejś lepszej jakości, to nie powinno Wam to sprawić większego problemu. Jeśli natomiast chcecie używać tych najtańszych pędzelków, no to rzęsy będą Wam mogły sprawić mały problem. Zanim zaczniecie malować rzęsy, sprawdźcie sobie na kartce, jak nakłada Wam się czarny kolor. Pamiętajcie o tym, że czarny to jest najbardziej niebezpieczny, można tak powiedzieć, kolor, który w chwili, kiedy nałożymy go za dużo, jest dość ciężko się go pozbyć. Zupełnie na odwrót jest z kolorami jasnymi. Jeśli chcemy coś pociemnić, to zawsze mamy na to dużo czasu, dlatego też zawsze lepiej zacząć od koloru jasnego.
Tak to właśnie wygląda. Na sam koniec jeszcze krok po kroku, który pokażę Wam, jak narysować profil twarzy, którą użyliśmy do malowania.
It's one small step for man.